Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! Kolejny rok, kolejne doświadczenie. Myślę, że kolejny dzień, bo Chrystus zmartwychwstaje każdego dnia. W Triduum Paschalnym szczególnie przypominamy sobie, ale i tego doświadczamy, jak Chrystus przeprowadził nas ze śmierci do życia, z grzechu do dzieci wolności, dzieci Bożych, dzieci, które na nowo odzyskały tą godność Bożego dzieciństwa. Grób jest pusty. Ta pustka mówi nam, że Bóg z niego wyszedł, by wejść w te wszystkie miejsca, gdzie w naszym życiu panuje śmierć i wprowadzić tam życie. Bo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. I niech ta prawda niesie nam nadzieję. Niech ta prawda rozbłyska w naszym życiu takim mocnym światłem, jak pada teraz na zmartwychwstałego Chrystusa, który chce właśnie przyjść do Ciebie i wypełnić Twoje serce swoją miłością i tą nadzieją, która mówi: ja pokonałem śmierć, pokonałem grzech, jest nadzieja. Tą nadzieją jestem ja. Ta nadzieja ma imię. Jest to Jezus Chrystus, Syn Boży, który umarł i zmartwychwstał i króluje. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Paschalnych świąt Wam życzę, czyli takich, które przeprowadzają Was z śmierci do życia, uwalniają z problemów, pokazują drogę. Drogę do prawdziwego życia, którą jest Chrystus. Alleluja.